Siemaneczko. Dzisiaj mamy do przetestowania osiem końcówek tłumików. Zaraz otworzę bagażnik, zobaczycie sami, jak wyglądają te końcówki, jakie są średnice. Jest to jeden z ciekawszych filmików, zapraszam Was do obejrzenia i sami zobaczycie, jak zmienia się dźwięk od takiej końcówki tłumika. Jeżeli chodzi o średnice, jakie mamy do przetestowania, to między innymi od pięćdziesiątki pojedynczej, podwójnej, później mamy sześćdziesiątkę podwójną, pojedynczą, siedemdziesiątkę pojedynczą, podwójna jest już założona na samochodzie, no i setka. Setka pojedyncza i setka podwójna. Także myślę, że to są jedne z ciekawszych końcówek tłumików i jest warto usłyszeć, jak to chodzi na tym. Pojedyncza końcówka tłumika, średnica pięćdziesiąt kropka osiem rozbita na sześćdziesiąt. Proszę bardzo. Przełożymy teraz na podwójną. Dobra, przejściówka na podwójną. Też pięćdziesiątkę. Zaraz zobaczymy. Dobra, teraz przechodzimy na sześćdziesiątkę. Na razie pojedyncza końcówka. Dobra, teraz będzie sześćdziesiątka podwójna. Zobaczymy, czy się uda to mi wsadzić, bo trochę mi tutaj po spawaniu się zrobił owal, no ale zobaczymy.
I przechodzę na teraz siedemdziesiątkę szóstką, siedemdziesiątkę szóstkę pojedynczą yy, końcówkę tłumika. I podwójna siedemdziesiątka szóstka. I pojedyncza sto jeden. Ścięta pod kątem. Powiem wam, że to już nawet dosyć fajnie wygląda. No i ostatnia sto jeden, podwójne końcówki tłumika. sto jeden, tutaj jest stożek i przechodzimy znowu w sześćdziesiąt. O kurwa, ale to wygląda. Te końcówki zostały przetestowane na postoju, gdzie po prostu była robiona lekka przygazówka, powiedzmy tam do dwóch i pół tysiąca, trzech tysięcy obrotów. Jeżeli chodzi o zwykłą jazdę, to ta różnica między końcówkami jest jeszcze większa. Ja jeżdżę obecnie na siedemdziesiątce szóstce podwójnej, a nie wiem, czy z powrotem nie przejdę na sześćdziesiątkę, bo jest już naprawdę głośno.
Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, do śledzenia mojego kanału, a już w niedługim czasie zrobimy konkurs na końcówkę tłumika, także bądźcie na bieżąco i śledźcie kanał i właśnie może to Wy wygracie taką końcówkę.